Heja, to jest ogólnie druga część, ale teraz będzie bliżej, bo moja przyjaciółka już nie chce nagrywać.
Nie chce mi się.
Więc odkręcamy! Wow, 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 wow. Dobra. Jakby cięcie. Goodbye. Dobra, jestem już. Ała. Teraz odkręcamy się! Ała! O kurde! O! <laughs> Wywaliłam telefon. Gdzie mój telefon? O nie! O! Jest! <laughs> Ja walę! Dobra, jeżeli wam się odcinek spodobał, trochę krótki był, <laughs> to zostawiajcie subskrypcję i łapki w górę.
Łapeczki w górę.
I łapki w górę. I ja się z wami już żegnam, więc pa pa!